Takie o macie paliki. Zagruntowane gruntem bitumicznym, masą bitumiczną, dokładnie taką samą, jaka będzie wykorzystywana do zrobienia hydroizolacji pionowej całego muru fundamentowego, dzięki czemu te paliki powinny całkiem sporo czasu sobie w ziemi przetrwać. Wymyśliłem sobie bardzo sprytny sposób na ogarnięcie tego, żeby je przygotować, no bo one przyjeżdżają normalne jako po prostu drzewa, czyli z korą. Jest taki specjalny tarnik, podobny do tego, tylko z metalu, z takimi wyżłobieniami. Następnym razem go przyniosę, to Wam pokażę. Tarnik, który służy do zdzierania kory, a potem takim krążkiem się szlifuje tylko mniej więcej na gładko. To będzie bardzo ładnie wyglądało, trochę tak jak płot po drugiej stronie u sąsiadów. No a teraz się biorę za wiertnicę, żeby zobaczyć, czy w ogóle w tym gruncie się da wiercić, bo może się okazać tak, że będzie można robić tylko i wyłącznie łopatą. Jesteśmy w miejscu, w którym montujemy sobie paliki do płotu. Kilka ciekawostek. Na razie, przynajmniej póki co, zrezygnowałem z korzystania z wiertnicy, dlatego że w tym rejonie, w którym w tej chwili jesteśmy, kamieni wewnątrz ziemi jest na tyle dużo, że wiertnica, no, mając dosyć dużą moc, potrafi no, dosyć mocno powykręcać ręce, w związku z czym z niej na razie zrezygnowałem, ale to nie jest oczywiście koniec prób wiercenia wiertnicą. Tam dalej prawdopodobnie będzie trochę lżej, bo tych kamyków będzie mniej, więc wiertnica i sposób jej działania pokażę Wam za jakąś chwilę. Natomiast kilka takich ciekawostek. Paliki są wbijane na 80 cm w ziemię w tym miejscu. Wynika to z tego, że będzie jeszcze dowożona ziemia, dokładniej humus tutaj, jak już się tę ziemię wybierze, ona pójdzie sobie do wykopu, to tu będzie układane 10-15 cm humusu i chodziło o to, żeby ten humus nie wyszedł sobie powyżej no, granicy wyznaczonej przez masę bitumiczną. Po co masa bitumiczna? No ona po prostu znacząco zwiększa trwałość tych palików i powoduje, że macie możliwość jakby no, zrobić płot, który przetrwa nie tylko okres budowy rzędu tam roku czy dwóch, ale znacznie, znacznie dłużej. Oczywiście są alternatywy, znacznie droższe i bardziej upierdliwe w wykonaniu. Można zrobić betonową wylewkę, w środek dać kotwę taką metalową i do kotwy dopiero montować paliki. Natomiast ponoć masa bitumiczna sprawdza się całkiem nieźle i ona znacząco ograniczyła nam koszty realizacji całego ogrodzenia. I mój plan jest taki, że jeśli z biegiem lat któreś z tych palików sobie na przykład zgniją, to w tym momencie sukcesywnie będę je pojedynczo wymieniał już na te właściwe docelowe z betonowym fundamentem dookoła i kotwą w środku. To po prostu spowoduje, że no, koszty związane z realizacją tych kotew będą rozłożone gdzieś tam w czasie, a one są wbrew pozorom dosyć duże, bo jeżeli weźmiecie pod uwagę to, że działka ma 0,3 hektara, To w tym momencie tutaj do samej drogi macie około tam powiedzmy 20-30 metrów prawie. Potem wzdłuż drogi w tamtą stronę jest metrów pewnie z 50, jak nie więcej. A więc tego płotu jest generalnie dużo. Potem jest jeszcze płot, który jest tam z tamtej strony i po przeciwległej, plus jeszcze ten, który będzie od strony lasu. Więc no, automatycznie tych kotew należałoby kupić no, pewnie ze 2-3 setki powiedzmy. Jak sobie policzycie 300 razy 20 zł, no to wychodzi całkiem spory pieniądz za no, <laughs> samo zakotwienie palików, nie mówiąc już o kwestii prądu, który będzie trzeba wykorzystać do betoniarki, zarobienia betonu, sam beton też trzeba kupić i tak dalej, i tak dalej. No pierdologii z tym jest strasznie dużo, a to jest rozwiązanie dosyć proste. Pamiętajcie tylko o tym, żeby nie spieszyć się z tym za bardzo. Jeżeli malujecie paliki masą bitumiczną, to koniecznie musicie dać jej tyle czasu na wyschnięcie, ile przewiduje producent. W moim przypadku było to około 10 dni. Wówczas, kiedy będziecie palik wrzucać w ziemię i potem go zasypywać ziemią, oklepywać i ubijać, jest relatywnie małe ryzyko tego, że sama warstwa ochronna przeciwwilgociowa czy przeciwwodna zostanie uszkodzona w wyniku ruchów tego gruntu, który znajduje się dookoła, który będziecie sobie gdzieś tam ubijać. Druga kwestia, tak jak widzicie, tu musicie przewidywać, że na przykład będziecie mieli humus, więc automatycznie trzeba palik dać albo trochę płycej, albo wyżej, po prostu posmarować samą masą bitumiczną. Kolejna kwestia to jest kwestia tego, że sama masa bitumiczna nie powinna sięgać samego gruntu, tylko dobre 10-15 cm wyżej, bo jak pada sobie deszcz, dookoła powiedzmy się robi jakaś tam kałuża i tak dalej, krople jak spadają, to rozbryzgują się po prostu naokoło i chodzi o to, żeby ten palik był w miarę możliwości zabezpieczony również jakieś 10-15, nawet 20 cm ponad ziemią. To gwarantuje, że on nie powinien zgnić przez no, dobrych, ładnych parę lat. Oczywiście to nie jest ogrodzenie wieczne, tak jak porządnie zrobione ogrodzenie betonowe, natomiast my betonu nie lubimy, o czym już niejednokrotnie mówiłem, i liczę się po prostu z tym, że będzie to temat upierdliwy, który spowoduje, że powiedzmy tam raz na 5-10 lat będzie trzeba parę palików najzwyczajniej w świecie wymienić. Druga kwestia, która jest jeszcze istotna, to to, że płot z drewna trzeba o to dbać. Po prostu raz na rok, raz na 2 lata trzeba to przemalować, czy raz na 2-3 lata, powiedzmy, przesadziłem, raz na rok to trochę za często, natomiast raz na 2-3 lata trzeba to generalnie przemalować kolejną warstwą jakiegoś drewnochronu, olejów i tego typu rzeczy, które sprawiają, że cały płot i cała konstrukcja no, jest znacznie bardziej odporna na wilgoć niż no, takie surowe drewno. Te paliki, które mamy tutaj, przez parę dni sobie postoją, one celowo zostały wbite bardzo wysoko. Tu też musicie pamiętać o tym, że zgodnie z przepisami budować można płot maksymalnie do 2 metrów i 20 cm wysokości, ale patrzcie sobie do planów zagospodarowania przestrzennego, bo tam mogą być rozwiązania indywidualnie dostosowane do konkretnych rejonów. Zdarzają się na przykład działki, gdzie w planie zagospodarowania przestrzennego macie informację o tym, że płot nie może być na przykład wyższy niż 1,5 metra. O. Więc no, takie rzeczy musicie zwracać uwagę, jak planujecie w ogóle płot, niezależnie od tego jaki.
I jakby do tego trzeba tę wysokość dostosować. W naszym przypadku na razie są długie paliki, będą przycinane dopiero w momencie, kiedy wszystkie paliki już będą. Nabijemy sobie deski te poziome i wtedy będziemy rozważali, czy to ma być na przykład więcej, czy mniej. Prawdopodobnie, ponieważ w tej przestrzeni tutaj jest wjazd, który sobie leci w prawo do działki sąsiadów, w związku z czym prawdopodobnie tutaj te paliki będą miały maksymalną dopuszczalną wysokość 2 metrów 20 centymetrów. Po co? Ano po to, żeby można było na przykład powiesić na nich jakieś bluszcze, winorośle czy inne ustrojstwa, co spowoduje, że w jakimś tam stopniu się będzie można zasłonić od tego wjazdu, który będzie sobie tutaj. A propos wjazdu, ciekawostka. Nasza granica jest mniej więcej tu, jak jest ten krzak po lewej stronie. To jest to duże, to jest jabłonka z gruszą, połączone jakby razem. Kawałeczek po lewej stronie, tu gdzie teraz paluchem wskazuję, jest nasza granica, ona sobie będzie szła tak jak leci sobie sznurek. Natomiast tu jest wjazd. Ten punkt znamy. Tutaj mniej więcej w tym miejscu był drugi punkt. A to jest taka ciekawostka z życia wzięta, jak to należy uważać na tak zwanych specjalistów. W Polsce niestety bardzo wiele rzeczy jest robionych na odwał i trudno jest niestety znaleźć ludzi, którzy naprawdę odpowiedzialnie i rzetelnie podchodzą do pewnych rzeczy. Ten punkt, który wskazałem tutaj, był bardzo mocno zarośnięty trawą. I w pierwszej chwili przyjechali sobie ludzie, którzy mieli robić sąsiadowi wjazd. A ponieważ ja akurat miałem świadomość tego, gdzie te punkty powinny być, bo to ja je wytyczałem, to udzieliłem pomocnej dłoni, chciałem tam pomóc, żeby to jakby odszukać. No ale nie znaleźliśmy tego w pierwszej chwili. Facet od koparki sobie gdzieś tam pojechał. No ja w tym momencie wróciłem na działkę, spojrzawszy sobie na plany, wiedziałem mniej więcej, że tu jest jakieś 11-12 metrów, co pozwoliło mi ustalić mniej więcej miejsce, gdzie mam szukać tego palika. No i zacząłem po prostu wyciepywać, wyciachać sobie tam trawę z tego miejsca. Jak wyrwałem trochę trawy, to znalazłem ten punkt. No i on oczywiście był ładnie oznaczony tym pomarańczową taką, jak ona się nazywa, sprayem, dzięki czemu był dosyć dobrze widoczny. Obok tego był taki drewniany palik graniczny, więc niby wszystko cacy. Dałem znać sąsiadowi, że mówię, słuchaj, tu masz jedną palik, tu masz drugi palik, pamiętaj o tym, żeby dać znać ludziom, którzy ci będą to robili, żeby nie wyrwali ci tych palików, bo inaczej będziesz miał problem z wytyczeniem granicy, a z tego co wiem, po prawej stronie jest jeszcze taki sąsiad dosyć problematyczny. Przyjął to do wiadomości, nawet wiem, że zrobił zdjęcie tego palika, który odnalazłem z tamtej strony, po czym, no niestety, koparka przyjechała pod jego nieobecność, no i oczywiście co się stało? No to, co przewidywałem, przed czym go ostrzegałem, że pan koparkowy ma w dupie takie rzeczy, no i uznał, że będzie robił napałę. No i oczywiście ten palik został No, przez niego po prostu wykopany i no, bez jakby zaznaczania, gdzie on faktycznie powinien być w kolejnym miejscu. Oczywiście narażając tym samym inwestora na kolejne koszty, no bo trzeba zawołać geodetę, który będzie brał powiedzmy 50 albo 200 zł za wytyczenie jednego punktu, zależnie od tego, jak to wygląda w danym rejonie. Czasem są drożsi, czasem są tańsi. Natomiast no, trzeba za to zapłacić. No i oczywiście potem jak koparkowy przyjechał, to stwierdził, no ale przecież tam nie było punktu. Nie? Ja mówię, no był, mamy nawet zdjęcie na to, ale facet się upierał, że jednak nie było. Co w takiej sytuacji można zrobić? Prawda jest taka, że niestety, jeżeli trafiacie na człowieka, który jest najzwyczajniej w świecie no, gościem, który nie bierze odpowiedzialności za swoją pracę, to nie możecie zrobić nic, jak tylko no, pójść z tym do sądu, tylko kto będzie się kłócił o, nie wiem, 100 zł za wytyczenie punktu, tak? Więc temat został zostawiony, zawołaliśmy geodetę, geodeta to ponownie wytyczył i jest już jakby temat z głowy. Natomiast uczulam Was na to, że jeżeli wołacie do pracy ludzi, którzy będą pracowali w miejscu, gdzie macie wytyczone punkty graniczne, koniecznie bądźcie przy wykonywaniu tych prac, ponieważ jeżeli przesuną Wam punkt choćby o pół metra, a Wy nie będziecie mieli tego świadomości, to możecie mieć potem potężny problem. Wyobraźcie sobie na przykład taką sytuację. Gość uszkadza ten punkt, po czym wbija go na pałę, żeby nie było na niego, wbija go na pałę gdziekolwiek i na przykład wbija go pół metra albo metr dalej na działce sąsiadów. Prace Wam postępują, robicie sobie koryto z wjazdem na działkę, no i niestety pojawia się potem problem, bo sąsiad 2, 3, 10 lat później woła geodetę, wytycza się ponownie granicę i nagle się okazuje, że włożyliście pieniądze w to, żeby zrobić jakiś płot, włożyliście pieniądze w to, żeby ogarnąć cały wjazd, no i nagle się okazuje, że tak naprawdę cała konstrukcja tego wjazdu no, bierze w łeb, no bo jesteście tak naprawdę metr, półtora, pół metra na działce sąsiada, tak? Więc to są rzeczy, na które naprawdę trzeba bardzo mocno zwracać uwagę i musicie tego koniecznie pilnować, czego żywym dowodem jest sytuacja, o której Wam powiedziałem, bo nawet jeżeli odnajdziecie te punkty i pokażecie gościowi, że one tam są, to jak widzicie, niewiele to tak naprawdę zmienia. A ja tam przy tym punkcie centralnie zrobiłem wielkie koło z wrywaną trawą, było to widać po prostu jak na dłoni, zwłaszcza jak się siedziało w koparce nieco wyżej. No niemożliwe, żeby facet tego po prostu nie widział. To taka dygresja jakby w kontekście tego, na co zwracać uwagę i dlaczego nie warto ufać takim zwykłym robolom koparkowym i temu podobnym. No, ja na szczęście miałem szczęście ogromne wręcz trafić na gościa, który jest złotą rączką, ale ja tutaj byłem na tej działce przy każdej wkopanej łyżce i kontrolowałem dosłownie każdą rzecz, którą on robi. Trudno mi powiedzieć, jakby to wyglądało, gdyby mnie tutaj nie było. Myślę, że wcale nie gorzej, bo akurat to jest taki gość, który no, jest naprawdę złotą rączką w tej materii i facetem przede wszystkim bardzo uczciwym. Natomiast no, sąsiad trafił trochę gorzej. Z kwestii prawnych jeszcze, na które warto zwrócić uwagę. Jak macie wytyczone granice, a ten metalowy pręt zbrojeniowy to jest punkt graniczny, ta granica sobie leci tutaj aż na grobli, o, w tym miejscu.
I teraz tak, jak wytyczać płot? Jeżeli chcecie, teoretycznie możecie zrobić płot bezpośrednio wzdłuż samej granicy, natomiast wówczas musicie mieć świadomość tego, że z chwilą, kiedy robicie taki płot bezpośrednio na granicy działki, to automatycznie współwłaścicielem tego płotu staje się wasz sąsiad i teoretycznie możecie mieć problemy związane z tym, że on chce inny płot, chciałby, żeby on inaczej wyglądał i tak dalej, i tak dalej. Dlatego myśmy, oczywiście mamy świadomość tego, że nasi sąsiedzi są naprawdę bardzo spoko, ale ja wolę jednak robić tak, żeby, nie wiem, no kiedyś sprzedadzą tę działkę, kupi ją ktoś, kto nie będzie spoko i pojawią się problemy, tak? Trzeba brać pod uwagę różne rozwoje wypadków. W związku z czym w naszym przypadku zrobiliśmy tak, że paliki są cofnięte o jakieś 10 cm względem granicy. I zobaczcie, w sytuacji, w której na takim paliku będzie sobie nabita deska, powiedzmy o tutaj, która będzie miała 2-3 cm, powiedzmy tam grubości, załóżmy, no to akurat będzie dokładnie tuż przed granicą i nie będzie żadnego ryzyka, że doprowadzi to do jakichkolwiek problemów między nami a ewentualnym człowiekiem, który miałby jakieś wąty dotyczące wyglądu tego płotu. W najgorszym wypadku może sobie postawić po prostu równolegle własny płot i tyle. To się może Wam wydawać totalną bzdurą. Możecie uznać, że <laughs> co to za problemy ja sobie wymyślam. No niestety problemy są dosyć istotne. Pokażę Wam prosty przykład tutaj u naszych sąsiadów. Zobaczcie. Te świerki, które macie tutaj, posadził sobie gość, który ma działkę w tym rejonie tutaj. Taki o kawałek. Ten wjazd tutaj prowadzi w tę stronę na działkę, która znajduje się tutaj. To jest dosłownie tylko taka niecka, jakby takie koryto swego rodzaju. Ona została specjalnie tak zrobiona, żeby można było dojechać do tej działki, która znajduje się tutaj. Natomiast tutaj jest facet, który ma inny kawałek działki. I teraz w momencie, kiedy ten kawałek działki był przez niego kupowany, no nie chciało mu się wydawać pieniędzy na geodetę, wydawało mu się, że działki ma więcej. I posadził sobie te świerki w tych miejscach. Do czego teraz doszło? W momencie, kiedy ta działka z tym wjazdem została zakupiona przez kogoś, to okazało się, że jak przyjechał geodeta po to, żeby ją wytyczać, to granica tej działki jest dobre 2 metry po tej stronie od tych świerków. I rezultat tego jest taki, że ten facet, który ma tę działkę, nagle został postawiony przed faktem dokonanym, że wbrew jego mniemaniu działki ma generalnie dobre 4-5 metrów mniej niż mu się wydawało, no bo wydawało mu się, że jak sadzi świerki tutaj, a granica jest powiedzmy z tej strony, to jest spoko, ale okazuje się, że granica jest niestety po tej stronie. Na szczęście dogadali się między sobą, świerki zostaną wykopane i przesadzone gdzieś tam na jego działkę, natomiast uczulam Was na to, że jeżeli nie macie wyznaczonych dokładnie punktów granicznych wyznaczonych przez geodetę, to nie warto posługiwać się wytyczaniem tego na czuja, nie warto też ufać takim sytuacjom, że ktoś Wam wytyczył, widzicie, jest jakiś tam punkt graniczny, bo sobie ktoś go nabił i tak dalej, i tak dalej. No to, że ktoś sobie nabija punkt, nie oznacza, że wszystko będzie ok.
A to niestety może doprowadzać do solidnych problemów, no bo budujecie coś, uszkadzacie de facto ziemię na działce swojego sąsiada. Parę lat później okazuje się, że ziemia nie należy do was i tak na dobrą sprawę wszystko, co tam postawiliście, no nie należy tak naprawdę do was w zasadzie w praktyce. No, to tyle jeśli chodzi o kwestie takie formalno-prawne. Jeśli chodzi o samo ustalenie palików, ponieważ one nie są idealnie prosto, ale jak sobie popatrzycie, to udało się na szczęście w miarę pionowo postawić, ale same w sobie nie są idealnie proste, więc no trzeba sobie jakoś tam radzić, mniej więcej obrać sobie tą pionową linię. Zawsze bierzemy sobie z jednej strony i z drugiej strony, żeby palik nie był przechylony ani w jedną, ani w drugą stronę. A teraz jak to było wykonywane? Plan był pierwotnie taki, że robimy to wiertnicą, natomiast niestety okazało się, że no z wiertnicą się nie dało, no bo za dużo jest kamieni w środku, więc no w ruch poszły szpadle, łopaty. W momencie, kiedy wykopany został dołek na głębokości 80 cm, tam będzie 90, nawet w porywach do 100, ponieważ tam nie będziemy już dodawali humusu, więc tu będzie humus, natomiast tam te paliki będą musiały być po prostu trochę głębiej. A w momencie, kiedy wykopany został dołek, wstawiony został palik, ziemia została nasypana i wykonywane to było w taki sposób, że nasypywałem sobie tam po 20-30 cm ziemi. Następnie brałem sobie taki o długi klocek drewna, wsadzałem go dosłownie tutaj w środek i od góry waliłem młotem po to, żeby ta ziemia została w środku ubita. To jest bardzo dobra metoda, która pozwala uniknąć sytuacji, w której te paliki samoczynnie będą się gdzieś tam przekrzywiały. Trochę deszczu potem popada, on wsiąknie sobie w tę ziemię, ona się tam jeszcze ładnie rozprowadzi w środku, a ponieważ jest to glina, to to za moment będzie po prostu twarde jak beton, natomiast to ubicie powoduje, że te paliki się samodzielnie nie będą gdzieś tam przemieszczały. I to chyba tyle. Paliki są świerkowe, natomiast deski na nich będą nabijane, to są oflisy bodajże chyba olchowe, jeśli dobrze pamiętam. One mają przepiękny kolor, taki lekko czerwonawy. Zobaczycie to, jak już będę je nabijał. Najpierw chcę zrobić trochę palików, żeby można było się jakoś przymierzyć do zrobienia tego płotu. I co dalej? No to chyba wszystko w zasadzie. Jak już paliki zostaną zrobione, to jedyna rzecz, którą jakby będę chciał zrobić, to sobie wziąć mapę do celów projektowych i wyznaczę sobie, znaczy zaznaczę sobie na tej mapie, ile centymetrów od każdego z tych palików, tutaj czy tam, w tych granicznych mówię, o tym paliku, o tym, który jest tam, o tym, który będzie skrajnie z tamtej strony. Napiszę sobie po prostu, ile centymetrów od tych palików jest granica działki. Gdyby się kiedyś zdarzyło tak, że ten drucik tam zniknie, znaczy ten pręt zostanie gdzieś tam wykopany, czy coś w ten deseń, to z automatu będzie można sobie ten punkt przywrócić. Oczywiście zamiast tego pręta, bo to jest dosyć niebezpieczna historia, jak już to wszystko będzie zrobione, to w miejsce tego pręta zostanie wbity taki 30-centymetrowy kawałek takiej rurki, nie wiem, fi powiedzmy tam 2 cm, zamalowany jakąś tam czerwoną farbą, ona zostanie wbita i w tym miejscu już będzie w zasadzie sobie mogła siedzieć do końca świata jeden dzień dłużej. No.
To chyba tyle, jeśli chodzi o kwestię oddzielania się od sąsiadów. No, trzymajcie się, hej.